I've gotta get out of here before it's too late. They're at the door like a pack of wolves. Before I knew it, I'm at the gate. They're behind me. Oh God.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Snow i dzisiaj być może w końcu uda nam się uratować Umę, tak więc zaczynajmy kolejny odcinek Blood Omen dwa. Co teraz? O nie, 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 nie i jeszcze raz nie. Jest ich tutaj po prostu za dużo. Jeden wyszedł, dwóch się zbiera. Okej. Wszyscy wychodzicie? Nie. Dwójka zostaje. Dobra, z dwójką być może jakoś dam sobie radę. Ale nie obraziłbym się, gdyby jeszcze jeden wyszedł. Niestety nie. E, dobra, jakoś będziemy musieli sobie poradzić. Niestety. Czy tutaj był jeden? Nie, tutaj jest... E, tu. Spróbujmy coś zrobić. Zobaczymy, czy uda nam się coś wykombinować. Ty możesz bez problemu tędy przejść. Kain zapewne by nie mógł. Tam jest drabina na dół. Hmm. Chodźmy tędy. Okej. Hmm. Strażnik. Kolejni strażnicy. Czy jest jakaś możliwość, żebyś... Aha, straciliśmy połączenie, okej. Tak, ty tędy nie przejdziesz, niestety. A... O, cześć. Ciebie zostawię jeszcze w spokoju, możesz być mi potrzebny później. A wami zawładnąć oczywiście nie mogę. Niestety nie. Ale... Być może ułatwimy sobie jakoś y, życie. Aha, nie zeskoczysz na dół. To jest trochę bezsensowne, że na dół nie, nie chcesz zeskoczyć. Oj, zrobiłem błąd, błąd zrobiłem, ale dobra. A, nie wyświetliła się ta ikona, szkoda. Jest tylko jeden, okej. Może jakoś damy... Jakoś damy radę może. Wstaniesz jeszcze niestety.
O, ho, ho. Kain, wstawaj, wstawaj. Fuck. Czego się śmiejesz? Po tobie. Po tobie? No, jeszcze kopniaka w twój żelazny kuper. Świetnie. Myślałem, że dwójka ich tutaj została, ale proszę, był tylko jeden. Tutaj nic nie możemy zrobić. Dobra, idziemy od razu do dźwigni. Czy ona coś da? Ała! O, o! Spadamy, spadamy, spadamy. Kain? Nas tu nie było. Nie. Hehehehehehe. Okej. Może ułatwimy sobie od razu życie. Jestem ciekaw. O nie! O tak! Jednak się udało. Cześć. Hehehe. Bum. O, jeszcze jeden przyszedł. O cholera, tamten żyje. Fuck, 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 fuck. O nie! O shit, o shit, o, o fuck, o bum. Panowie, spokojnie, spokojnie. Mówię spokojnie. O, o, auć! Nie! Zostaw mnie! Trzeba się stąd wynosić. Tak, trzeba było to zrobić od razu. Wjeżdżaj, wjeżdżaj, zanim jakieś wlezie do windy. O. Jakimś cudem się udało. Mamy mgłę, od razu ją wykorzystamy. Mamy strasznie mało energii. Ale tutaj jest tylko ten koleś. Zostawię cię w...
Oh, pardon me, sir. I don't believe anyone is allowed up here.
Może u góry będzie jakiś przeciwnik.
There may be a, uh, vampire on the premises. The guards are...
Sorry, musisz zginąć. Niestety, potrzebuję krwi.
Jeśli będziesz mi później do czegoś potrzebny, to wtedy będę się zastanawiał, co należy zrobić. A najpewniej trzeba będzie wczytać grę, ale o tym będziemy myśleć dopiero na samym końcu, jak coś już się wydarzy. Tam jakieś kociołki. Żeby ta brama na dole się podniosła. Mm, zupa.
Two of my merchants have deliveries waiting. I don't understand the delay.
Kabum.
We will not be making any further payments.
Dobra, przynajmniej tego mamy z głowy.
But our agreement...
Conditions have changed. Our agreement has been suspended.
Wow, magiczna teleportacja.
See for all I care. We won't be needing them.
My contract! I can go to a higher authority with this.
Da się zejść od tyłu.
I suggest you take your losses without another word and go.
I'll talk to the council. We won't stand for this.
By order of the Senate
Przepraszam bardzo. No atakuj mnie, atakuj mnie. No i po tobie, koleś, po tobie. Dziękuję za krew. Od razu wymienimy sobie broń. Nasza wygląda na taką dość sfatygowaną. A nie, to po prostu tak światło padało. Na górę? Chyba na górę. W sumie można było uniknąć walki, ale mały rozlew krwi nigdy nikomu nie zaszkodził. Cóż tu mamy, cóż tu mamy? Kolejny przełącznik. Sekretne przejście. Gdzie to nas zaprowadzi? Halo? Aha. Logika tej gry. Teraz mogę kolesia opętać, ale wtedy, jak była ta babka, nie mogłem. Czy to jest winda? Nie. Tutaj możemy iść, ale ja chcę zobaczyć, co jest na samej górze. Ups, zaciąłem się. Uj, skrzyneczka. Dziękuję.
Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Dobra, idziemy po schodach na górę. Na sto procent musimy wejść właśnie w ten korytarz, który jest pod schodami. Ale mała eksploracja nigdy nie zaszkodzi. Zawsze możemy coś ciekawego znaleźć. Ewentualnie guza. To nie jest zbyt ciekawe, ale ważne, żeby się coś działo. O właśnie, mówiłem o takim czymś. Eksploracja to podstawa. Jestem ciekaw, czy... Nie. Dobrze, że do tego nie wpadłem. Nie ten korytarz. Nie ten korytarz. Ten korytarz. Hello. A, ty masz tylko miecz. O, tak mi przykro. Au! Masz miecz, ale i tak mi dupę łoisz. O, o. Wreszcie. Co mamy tutaj? Nic. Hmm, topór czy miecz? A, zostawiamy miecz.
Bodies were found downstairs. The intruder is near.
Wow.
I want you to patrol the courtyard. Yes, sir. I'll guard the stairs.
O, wcale nas nie widać.
Move out.
Chodź, chodź. Chodź tu, rybeńko. Jeden. Ten tam stać będzie. Jest jeszcze jakieś inne miejsce, gdzie mógłbym się schować? Gdzie jest ten drugi? Jest tam. Dobra, i tak zapewne będziemy musieli z tym gościem walczyć, tak więc... Uuu, zrobiłeś błąd, błąd popełniłeś. Mnie właśnie nie ma. Nie widzisz mnie. Jestem jak ta mgła. Aha, oni mogą mnie wyczuć. Shit.
Okej. Nie jesteś zbyt trudnym przeciwnikiem. Nie zdążyłem. Ale teraz zdążyłem. Uuu. Wow. Panie, ile miałeś w sobie krwi? O tak, taki miecz to ja mogę nosić. Jest jeszcze ten jeden koleś. Dobra, co tu jest? Aha, stąd przyszedłem, okej. Czy tutaj gdzieś mamy coś, co możemy zebrać? Nie wygląda na to. A, ten sobie tam chodzi. Bo przecież co on się będzie przejmował tym, że właśnie dwójka jego kumpli zginęła? Jestem ciekaw. Aha, zauważył mnie. Ja mam badasowy miecz, nie zadzieraj. Dobra. Hmm. To pójdzie gdzieś w głąb. I teraz po prostu tak tutaj? Aha. Okej. Uma!
Kain.
Tak, to ja.
I thought no one would dare attempt to rescue me. You are either brave or foolish.
To i to.
You will find me relentless.
There must be a glyph nearby that powers the ward. Find it and shut it down.
What was it that you learned in the industrial quarter? Tell me, in case I cannot free you.
Tell you now, before I am freed. What would you do in my place, Kain?
I would offer my rescuer a token of trust.
That information is for Vorador only.
Haven't I earned your confidence yet?
You have not rescued me yet.
Very well. I will return shortly.
Ach, te baby, te baby. Jak gadają, to gadają jak najęte, a jak mają coś powiedzieć, to nie chcą się odzywać. A, dobra.
Dobra, dobra, bobra. Okej, dobra, to jest zupa z bobra i właśnie coś złego zrobiłem, bardzo złego. Czy ja mógłbym właśnie jeden posąg? Tylko co mi to da? Aha, hello. I teraz już wiadomo, co trzeba zrobić. Gdzie jest ten przełącznik? Tutaj. Ja mam boczne wejście. Siema, Uma.
You're hurt.
It's nothing. We must get to the roof. Once I am outside these ensorcelled walls, I can use a spell to transport us back to Sanctuary. No!
At last.
What living soul disturbs my What creature dares shed the blood of my servants?
O, o. Soul Reaver.
He had the sword. Soul Reaver, the prize I had won a lifetime ago, was in his foul possession.
What is this?
You know me.
No. You were utterly destroyed. So easily. Your name was drowned in the backwaters of passing time. All of your plans were set alight and seared to smoke and ashes.
Let those words be your epitaph.
You dare dream of killing me? That fantasy was quenched in blood long ago when I defeated you. And yet, you have learned nothing. Such a pathetic creature. Dare you to challenge me again?
Die, fiend!
No, Kain!
Kain, to było głupie.
Your death is fated at my hands. How many times must I teach you that lesson?
He is too strong for you, Kain. With the Soul Reaver, he can kill us both. We must flee and fight him when we are stronger.
No, release me. That demon of filth is mine.
I am your fate, Kain. Now and forever. However long you delay, you will come to me for yours.
Jak szczury. F U.
Uma, alive and safe. Kain, you have all our thanks.
I can follow orders when it suits me. We met the Sarafan Lord.
He showed himself?
He is a touch more powerful than I expected. And he has the Soul Reaver. Strange that you did not tell me this at the first.
You are not ready to fight the Sarafan Lord. I told you that.
It was only by good fortune that we escaped. Vorador, I must speak with you.
You have information for us, I know. You may speak.
I was in the heart of the main factory in the industrial quarter. Before the guards discovered me, I had found a huge central chamber that housed some kind of magic portal. This portal looked into a place the likes of which I had never seen before. And this portal was held open by a single source of magic, a stone set on a pedestal. Vorador, I believe it was the Nexus Stone.
The Nexus Stone. Of course.
What is this thing? Explain.
The Nexus Stone is an item of great power. It can bend time and space to create doorways to any location within Nosgoth. I know not why the Sarafan Lord would be using it within the industrial quarter, but we could put it to great use.
And what use is that?
One who wears the stone cannot be harmed by the Soul Reaver.
Uuu.
And is this but a legend, to be proved false at the fatal moment?
Oh no, no legend at all. It has been proven. The Sarafan Lord wore the stone when he defeated you two hundred years ago.
What?
How else could he have resisted the power of the Soul Reaver? You were unable to use the sword's power, and without it, he was able to defeat you.
Then I shall take the stone and use it to kill him. But know this, when I recover it, I will also claim ownership of it. I trust that is understood.
Then you commit yourself to fighting the Sarafan Lord? There can be no turning back.
I was committed to that from the moment you revived me. Nothing will turn me away.
So be it. You must use the subway to reach the industrial quarter, which lies in the northeastern part of the city. Find your way past the gate that blocks the townspeople from entering. But perhaps we may leave that to your invention. Uma?
Once in the quarter, look for the main factory complex. It is there that the stone is held.
I will return with the Nexus Stone and the Sarafan Lord's head.
No aż tak bardzo bym się z tym nie śpieszył, Kain.
I left the relative safety of Sanctuary and ventured once more Into the night. The industrial quarter of Meridian was, I discovered, a heavily guarded fortress. Rather than assault it directly, I stole into the workers' quarters and began my quest for the Nexus Stone there.
Wpadliśmy na piwo. I oczywiście jak zwykle dźwięki są strasznie, ale to strasznie przesadzone. Cześć. Cześć. Przykro mi bardzo. Zmniejszamy populację tego miasta. Gdzie tam próbujesz wpełznąć? A, kopas. Jeszcze? Już. Cudownie. Ile ten odcinek już trwa? To chciałbym wiedzieć. Uuu, przełącznik, dzień dobry. Aha, nieaktywny. Hmm. Dobrze, ja myślę, że w tym momencie zakończymy ten odcinek, tak więc dziękuję wszystkim bardzo serdecznie za oglądanie i do usłyszenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, na razie.